O odszkodowaniach, winie w kontraktowaniu w analizie transgranicznej oraz komparatystycznej, a także o odpowiedzialności odszkodowawczej za wypadki samochodowe za granicą dyskutowali pracownicy naukowi oraz studenci na Wydziale Prawa i Administracji Uniwersytetu Zielonogórskiego. Dzisiaj odbyło się bowiem drugie międzynarodowe seminarium naukowe europejskiej komparatystyki prawa prywatnego.
Jest to drugie seminarium międzynarodowe, które jest zorganizowane przy współpracy z Uniwersytetem Viadrina we Frankfurcie nad Odrą oraz Uniwersytetem w Konstancji. Jest to platforma do wymiany myśli oraz poglądów naukowych między pracownikami uczelni, ale również dla studentów. Mam nadzieję, że stworzy to też ciekawą perspektywę na wyjazdy zagraniczne dla naszych studentów i że nasz wydział będzie się w ten sposób bardziej umiędzynarodowiał oraz będzie aktywnym uczestnikiem również wymiany studenckiej.
Zaproszeni goście wraz z organizatorami i studentami dyskutowali o różnych prawnych kazusach i zastanawiali się nad istniejącymi przepisami oraz potrzebie ich ewentualnej zmiany. Seminarium było połączeniem teorii z praktycznymi wyzwaniami, jakie stoją na przykład przed sądami w orzekaniu różnorakich spraw. Zebrani w sali uczestnicy mogli usłyszeć o sprawach, które miały miejsce w różnych krajach Europy, między innymi Austrii, Czechach, Rosji czy na Ukrainie. Takie spotkania dają studentom szansę na skonfrontowanie wiedzy zdobytej na wykładach z praktycznym jej wykorzystaniem w codziennym życiu prawników.
To jest pokazanie studentom innej perspektywy uprawiania nauki prawa, innej niż sama dydaktyka i, i słuchaj, uczenie się na egzamin. Wydaje mi się, że to jest ciekawe podejście do, do tego tematu oraz daje pewnie jakąś inicjatywę, nowe możliwości wyboru pracy magisterskiej. Wydaje mi się, że na pewno jest to wzbogacenie programu nauczania.
Seminarium zostało zorganizowane przez Uniwersytet Zielonogórski, Uniwersytet Viadrina we Frankfurcie nad Odrą oraz Uniwersytet w Konstanz.
W tym momencie możemy też mówić, że mieliśmy do czynienia z wpływem prawa europejskiego.